Gardło. Nie mogę. Co to było?
To byłem ja.
Mordy. Ej, weź wyślij.
Weź wyślij, kurwa, mi swój pysk, żebym wiedział, gdzie przypierdolić.
Chwila, to nie była maksymalna moc.
Weź
Wariatka!
Oddaj reda, A D carry, redem potrząśnij, redem potrząśnij.
Sprawdzian z działalności, historia i koniec.
Co? Ty kurwo pierdolona!
Dżunglerzy nie są toksyczni, to teammateci wkurzają.
Chuj wie, co się w ogóle stało na bocie, a on już... Kurwa! Boty! Chuj wie, o chuj chodzi, chuj wie,
Next dajwuję.
Oj!
Kurde, powinienem sfleszować.
Smajtuj to, zasmajtuj to!
O kurde, Peter ma kłopoty.
Co? Ja nie mam żadnych kłopotów! Jak ja ich zabijam jeszcze! Wypierdalaj!
Sorry, my bad.
Oni ci nic nie biją!
Wypierdalaj stąd! Zostaw mi Gina! Gina, zostaw!
Oni ci
Słyszysz, co ja mówię do ciebie? Puść mi Gina!
No nikt
Wypierdalaj! Puść mi! Gina!
Eee...
Nic ci nie bili.
Tam już nawet nie było Gina. To było najlepsze.
Rujna! Niko!
A zobaczysz, wiecie asyst ode mnie?
No.
Ogólnie przez to, iż aktualnie jestem no bogaty, bo mam, bo mam hajs osiemnaście, no, no zrobiłem swój pierwszy zakup.
Kupiłeś sobie auto?
Nie. Najtańsze słuchawki bezprzewodowe.
Nie miałeś do nich kabla, ta?
I nie masz do nich kabla. A to nie masz takiej ładowarki jak do telefonu?
No, one są no na yy, U S B mini, ale spokojnie, pad na od P S cztery na ma też U, yy, mini,
A, no, a no tak, przecież on też ma U S B mini, faktycznie. Ale powiem ci, że ja mam, ja mam genialne słuchawki bezprzewodowe, używam ich, prawda, do wychodzenia na dwór.
Co ci się dzieje?
I mam normalne U S B.
To ja mam Zajebiste słuchawki no do komputera, no bezprzewodowe, ale takie, że, ja, że, ja, że jak się słyszy, można na orgazmu dostać.
mini kabel. Czyli co?
Co?
Bo jest tak... No bo tak, bo tak Fajnie to brzmi.
Co?
Dobra.
Masz fioletową klatę? To mam, to mam.
O, dzięki, dzięki, dzięki.
Sygnalizator. O, to se wezmę, bo ja jestem supportem, to se wezmę, będę chodził.
Dobra. To jak się wywalę, to mnie odrodzisz.
Strzelam, że ja się szybciej wypierdolę, ale...
No nie, Tego.
Mówisz, Obrus, jesteś ardentem?
Co jest?
Mówiłeś coś o tym, że się szybciej wypierdolisz?
Nie mogę! Są trzy T, jak ładnie rozegramy, to my to wygramy. Jeden oddział został.
Nie trafiłem żadnym pociskiem.
Nic nie trafiłem, ja pierdzielę. Są to wyspy.
Ale opening. Uuu. Ale to kurwa skiny zajebiste dostajesz. No to jest akurat, mam tego skina, jest całkiem okej, ale taki...
Kurwa. Zakrztusiłem się czym. Kurwa, szyk.
Od topa, od topa, od topa, klasycznie.
Dobra,
Wyłączaj streama, Stacher. Wyłącz tego streama.
Ja jestem speed pusherem, ja sam sobie otworzę.
Nie no, <laughs> Karol, dawaj, go stream.
Nie.
Przypomnę ci, że końcówkę, koniec gry.
Dzięki.
Dawaj, Karol. Breaker Vi, no, let's go.
Ej, ładny skin, ładny skin, sam go mam.
Ward Clash.
O, masz ticket.
Ja się boję tego, co zostanę.
Ej, Bartusiu, Bartusiu, Bartusiu,
Ej, czy tutaj się dostaje...
<laughs> No.
to było w Paincie robione.
Co? Jeszcze masz tam Sam- Psyops Samirę.
Dobra, dobra, Dżungla.
Dobra.
Ale ja mam trochę większy opening. Najpierw, o kurwa, dobra, czekaj, bo chyba trzeba będzie resetować ogólnie.
Mhm.
<laughs> Dobra, wszyscy są?
Ale skiny są. No.
Wszyscy są?
Ale wygraliśmy, mamy dwa skiny za free.
Ty.
Ty.
Papkę, zajebiście.
Tak.
Powinien być Jolik.
Da, powinno być Sejuani.
Nie!
Nie!
Masz
Korki!
Perfekcja!
To ten świetny skin do Korkiego.
Korki!
Ale fajny totem.
Dobra, ja chcę, to ja chcę dostać tego
Totem spaczenia.
Ej, ej, słuchaj, słuchaj, zacze- zaczekajcie, zaczekajcie. Peter, nie ma poszukać klasów dla skinów do postaci, którymi nie gramy. Też Peter.
Tak.
No ale to był unlock.
Tymczasem ja po meczu. O, Sejuani.
Czekaj, yy, zakończ streamowanie.
No. I am. Chyba są wszyscy.
Dobra.
Token do Garena.
Ja chcę tego niebieskiego Wladimira.
Gdzie ten token? No, masz party biorę.
A, masz skin.
Koik, ten, Kingor ma tego skina.
Headhunter Nidalee.
Ej, ty nie masz, ej, ty nie masz tych skinów obydwu?
Nie, on ma ten, Pulsefire.
Roluj!
A.
No, yy, reroll. S S G zreroll sobie zostawię.
Roluj.
Jeśli jakbym mógł go zrerolować jeszcze raz, to bym go zrerolował. Niebieski Wladimir, proszę. No ja pierdzielę.
Nie, Jarvana.
E, ten skin jest spoko.
Fajne jest, no.
Ale ja nie gram Jarvanem.
Dobra, go carry, carry, carry.
W sumie mało mnie to obchodzi.
Carry.
Carry.
Dobra, i chcę skina do Xai.
Jarvan.
Łamany na Bartuś, łamany na...
Siaja, siaja,
Czekaj, najpierw kapsułka, kapsułka.
Jest ready?
Otwieraj najpierw kapsułę.
No tak.
Kapsułka.
Nigdy nie mam szczęścia do skrzynki.
siaja, siaja.
Korki!
Korki!
Dobra, później to rozmienisz.
Dobra.
Orb najpierw.
I później korki skin.
Logo.
Nie, no musisz zacząć od skina, a Bartuś od logo, nie?
Nie masz, nie masz skinów.
Jakby...
Rumble in the jungle!
Arclight Brand,
O, to jest zajebisty brand.
O, brand.
o nie.
Będzie reroll.
Dobra.
No, listen.
Listen, Champion, Icon, Tumpu.
Ej, Bartusiu, nie musisz mi to ticketa kupować.
Dobra, roluj.
Spoko.
<laughs> Ej, jutro też jest Clash?
Czekaj.
No.
No, zawsze są dwa dni pod rząd.
Zaczynamy od Rumble'a.
Ej, to gramy jutro, nie?
Sejuani!
Sejuani, nie! Ale fajny ten skin do Sejuani.
Gramy, gramy jutro w takim samym składzie?
No.
Nie, Bartkowi?
Nie, będzie, będzie.
Nie no!
Mam go! Ja mam tego skina.
Swój do swojego trafi.
Takie skiny! Takie skiny!
Swojego!
Dobra, Koiks, czemu ty tak możesz tym bujać?
Ale i tak Timo, wygląda jak Darth Vader.
What the fuck?
Co?
Dobra, otwieraj!
Czemu ty plujesz?
Otwieraj!
Co robię?
Słucham ich troje.
Open.
Otwieraj!
Brakuje ci gierki do poziomu.
O mnie wydropiłeś.
Alright.
Ryż.
No,
Ale fajny ten gna jest.
Jest.
You make me poco loco, poco pipico loco. I'm not even guessing, I'm not even I'm guessing. But I count it as a blessing.
Battle Academia Caitlyn jest legendarką?
Poco loco. Śpiewam teraz, nie mogę!
Dobrze, Karol, dobrze.
Nie. Dobra.
Nie mogę teraz śpiewać. Nie przeszkadzaj. Jest.
You make me poco loco, poco pipico loco. I'm not even guessing, I'm not even I'm guessing. But I count it as a blessing.